Witam Was na kanale Kobieta z Ogrodem. Zrobiło się ciepło i dzisiaj mamy pierwszy dzień marca, dlatego wyszliśmy już z kamerą do ogrodu. Co prawda jestem jeszcze w kurtce, ale jest już naprawdę coraz cieplej i w słoneczku naprawdę jest ciepło. Dlatego przyszedł czas na prace ogrodowe, żeby tutaj troszeczkę posprzątać. I od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że w ostatnim tygodniu były tak duże wichury, że pomimo, że miałam wszystko ładnie pograbione, to liście z wszystkich stron świata po prostu sobie latały jak chciały i znowu mamy je na całym trawniku. Tutaj mam je w części poziomkowo-truskawkowej i mam też liście tutaj na rabacie, gdzie mam posadzone takie dość wysokie krzewy. I tymi liśćmi się nie będę przejmować. Dlaczego? Dlatego, bo zawsze kupuję worki kory i po prostu zasypuję tutaj bardzo grubą ilość kory. Także nawet jeżeli tam będą te listki, one się spokojnie tam przekompostują, także nigdy nie ruszam części rabat, gdzie są rododendrony, azalie i właśnie takie moje różne krzewy. Natomiast trzeba posprzątać trawę. Trzeba trawę jakby ogarnąć po zimie. Jestem po dwóch szkoleniach na temat trawy, dlatego zrobię specjalny film tylko i wyłącznie o trawniku, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj w takim dużym skrócie, ponieważ y, zaczynając trzeba uprzątnąć, tak jak właśnie jak wiecie, po zimie, po jakichś wiatrach, wichurach, duże gałęzie, gałęzie połamane, liście, które tak sobie polatały i leżą w różnych miejscach na trawie. Liście nie powinny leżeć na trawie, bo ta trawa tam pod tymi liśćmi może już zacząć podgniwać. Także zaczniemy od grabienia i zaczniemy od usuwania martwych e, takich właśnie gałęzi i powiem za chwilę Wam, co dalej, co z tym zrobić, gdzie to dać. Także do zobaczenia za chwilę. Po małej przerwie na grabienie liści mamy parę takich kupek już wygrabionych i teraz co z nimi zrobimy? Ja je przewiozę na kompostownik i wrzucimy je do kompostownika, ponieważ możemy też wsadzić je do worków na ziemię liściową. Mój kompostownik jest tak duży, składa się z dwóch komór, że szkoda mi dziś jeszcze układać sobie worki z ziemią.
To jest Loli, mój piesek, który biega po prostu wszędzie i nie da nam nakręcić tego filmiku. Mam tutaj też parę kwiatków hortensji, bo tak jak Wam pokazywałam na filmiku, ta hortensja jest tutaj. Później zrobimy zbliżenie na kamerze. Jest hortensja bukietowa. Młoda dość, taka dwu-, trzyletnia, czyli ja ją obcięłam na czterdzieści centymetrów, ale przy dwóch rozgałęzieniach, tak żeby mi się rozgałęziała na prawo i lewo, ponieważ ona jest z tyłu, przy samym domu, za fontanną. Chciałabym, żeby była wyższa, a nowy przecież wiadomo, że wypuści, prawda? A tutaj koło mnie jest w tamtym roku na wiosnę posadzona forsycja. I forsycja ma duże pączki, a jak kwitnie forsycja, to wiecie, co robimy. Wiecie, nie wiecie. Róże tniemy. Także zaraz się zabieramy za cięcie róż. Budleję Dawida, którą tutaj mam przed sobą, będziemy ciąć niedługo, nie dzisiaj, bo dzisiaj już starczy nam materiału, będziemy Wam pokazywać jeszcze inne rzeczy. A tutaj widzicie, jaką mam piękną magnolię, jakie ona ma śliczne pączki. I mój mąż stoi w jaśminie, także może te gałązki czasami mu przeszkadzają. Pamiętajcie, jaśminów nie tniemy, bo on kwitnie z tych y, gałęzi, które ma. Dopiero jak przekwitną, to na jesień możemy go, no w ogóle po przekwitnięciu możemy go przyciąć. Mamy tu bardzo dużo bzu, także wszystkie lilaki tniemy po przekwitnięciu, nie teraz, bo jak sobie je zetniecie, to Wam nie będą kwitły. Magnolię w ogóle zostawiamy w świętym spokoju i tą jedną, i tą drugą dużą, która tutaj za mną jest, takie wielkie drzewo. I hortensje mm, ogrodowych nie tniemy. Tniemy tylko, tak jak Wam pokazałam, tą małą bukietową i anabelkę. Anabelkę można ściąć dosłownie dziesięć do trzydziestu centymetrów od ziemi. Ja tak nie przesadzam, żeby aż przy samej ziemi ją przycinać, ponieważ tak jak już Wam mówiłam, nie są to rośliny w środku ogrodu, tylko przy samej ścianie, więc im są wyższe, tym lepiej, tym mi bardziej na nich zależy. Można ją mocno ściąć, żeby odbiła grubymi gałęziami, ale moja i tak ma bardzo dobre warunki i bardzo grube gałęzie, także uważam, że jest dobrze, a zawsze też używam podpory. To teraz przejdziemy dalej i pokażę Wam następne rzeczy.
Tutaj w miejscu, gdzie pokazywałam Wam, że mam swoje hortensje, mam hortensje ogrodowe z jednej i z drugiej strony i anabelkę krzewiastą w środku. Ogrodowych nie ścinamy, anabelkę jak najniżej. Dlaczego ja mam anabelkę między ogrodowymi? Słuchajcie, kiedyś musiałam jedną ogrodową przesadzić i nie miałam gdzie i po prostu przesadziłam ją tutaj. Natomiast y, potrzebowałabym tą anabelkę stąd wyciągnąć i przesadza się ją tylko i wyłącznie właśnie na początku marca. Czyli teraz byłby dobry czas, żebym ją stąd wyciągnęła, ale ja ją jeszcze w tym roku tu zostawię i ją przesadzę w przyszłym roku. Bo jeszcze tutaj mam tyle pomysłów na, na, na ten ogród, że niech ona na razie tam rośnie. Ale w związku z tym, że one tutaj rosną, mam tutaj bardzo kwaśno w tym miejscu. Dla hortensji ogrodowych kwaśne podłoże to jest coś wspaniałego, bo one się wybarwiają na niebiesko, bo inaczej w takim słodkim podłożu się Wam nie wybarwią, będą białe albo różowe. Ale mam też tutaj pieska, który mi tutaj biega. O. Mam też tutaj właśnie e, świerki, choinki, słuchajcie, one zrzucają igły. I jeżeli jest trochę cienia, a jeszcze są igły, igliwie jest na trawie, niewygrabione, dobrze niewysprzątane, to ono powoduje jeszcze większe zakwaszenie e, tej trawy i tutaj w tym miejscu będzie rosło bardzo dużo mchu. Dlatego można wziąć po prostu wapno, to jest akurat takie wapno z minerałami i możemy to wapno, to jest granulowane, rozsypać, ale jeżeli wy je rozsypiecie, to nie możecie wertykulować tego trawnika i nie możecie go nawozić przez najbliższe, dajmy na to trzy tygodnie. Czyli jeżeli dzisiaj posypiecie nie cały trawnik, tylko w tych takich właśnie miejscach, gdzie uważacie, że strasznie jest tam kwaśno i bardzo dużo tam właśnie rośnie mchu, różnego rodzaju grzybów i tak dalej, ale o trawniku Wam powiem kiedy indziej. Jak już mamy posprzątany ogród i wygrabione wszystko, pozbierane dość duże takie gałęzie, suche gałęzie, to zabieramy się za przycinanie wszystkiego, co tylko można po zimie. Jeżeli chodzi o powojniki, to ja nie mam powojników takich, które przycinamy. Wszystkie moje powojniki specjalnie takie kupiłam, żeby je nie przecinać, bo no, są na tak umieszczone na rabacie, żebym tutaj już po niej za bardzo nie chodziła. Natomiast róże Będziemy przycinać, ale na osobnym filmiku, bo chcę zrobić specjalny filmik tylko o różach. I tak jak Wam mówiłam, róże tniemy wtedy, kiedy forsycja kwitnie. Na razie ma małe pączki, więc jeszcze z tydzień możemy spokojnie poczekać. Pieska zaraz przytniemy, który mi tutaj po prostu biega. Mamy tutaj bardzo dużo suszków, bo ja ich nie posprzątałam na jesień. One nam tak strasznie długo kwitły, cały czas mi było szkoda ich obciąć i skończyło się tym, że po prostu przyszedł mróz, później już było zimno i takie zostawiłam. Słuchajcie, będę cięła lawendę bardzo nisko, tak dosłownie pięć centymetrów nad ziemią. Będę cięła szałwię. Zaraz Wam to będę pokazywała na zbliżeniu. I werbenę patagońską. Miałam obciąć na jesień, rozchodnika okazałego nie obcięłam, także zaraz Wam pokażę, jak go tnę. I ogólnie mówiąc, no co? Trzeba wziąć grabki malutkie i to wszystko porządnie wygrabić. Ale trzeba bardzo uważać, ponieważ wychodzi mi tutaj bardzo dużo cebul czosnków, hiacyntów, tulipanów, pierwiosnków, a tam mam jeszcze śnieżyczki. Ja się zabieram do cięcia, słuchajcie. E, może mąż to pokaże na zbliżeniu. I co? Widzimy się w następnym filmiku. Wszystkiego dobrego, kochani. Subskrybujcie nasz kanał i łapka w górę.